Dzień dobry. W poprzednim filmie widzieliście już napęd F A C trzysta dziewięćdziesiąt dwa C, a dziś przyjrzymy się jego sercu, czyli centrali sterującej F A C E zero trzydzieści cztery. To nowoczesna jednostka sterująca zaprojektowana do obsługi napędów dwudziestoczterowoltowych do bram skrzydłowych. E zero trzydzieści cztery to nie tylko płytka, ale inteligentne centrum zarządzania ruchem bramy. Steruje prędkością, siłą i spowolnieniem skrzydeł, reaguje na przeszkody i dba o bezpieczeństwo użytkowników. Dzięki wyświetlaczowi L C D i intuicyjnemu menu konfiguracja jest prosta i szybka. Możesz ustawić logikę pracy, czas automatycznego zamykania, kierunek ruchu, a nawet tryby oszczędzania energii. Dodając moduł akcesoryjny, zmniejszamy pobór prądu nawet do pół wata w trybie czuwania. Centrala E zero trzydzieści cztery obsługuje komunikację bus, czyli podłączenie akcesoriów takich jak fotokomórki czy klawiatury kodowe jednym przewodem dwużyłowym. To znacznie skraca czas montażu i eliminuje ryzyko błędów. E zero trzydzieści cztery umożliwia również zdalne zarządzanie przez Simply Connect. Możesz sprawdzić status bramy, dodać lub zablokować piloty, ustawić terminarz automatycznego otwierania czy otrzymywać powiadomienia o błędach. Centrala współpracuje z systemem radiowym F A C F D S, który wykorzystuje szyfrowaną transmisję odporną na klonowanie i zakłócenia. To gwarancja bezpieczeństwa, że żaden sygnał nie zostanie przechwycony. Popatrzmy na dane techniczne centrali. Centrala E zero trzydzieści cztery pasuje także do innych napędów F A C dwadzieścia cztery wolty, takich jak S czterysta osiemnaście, S dwa i pół tysiąca i, S czterysta pięćdziesiąt H, czterysta piętnaście czy siedemset siedemdziesiąt N. W każdym z tych modeli dzięki tej centrali łatwo podłączysz akcesoria przez magistralę bus, zmienisz ustawienia na wyświetlaczu lub zdalnie. Masz zawsze podgląd statusu bramy i możesz korzystać z każdego pilota F A C. Podsumowując, E zero trzydzieści cztery to gwarancja płynnej pracy, bezpieczeństwa i łatwego serwisu. To centrala, którą doceni każdy instalator, jak i użytkownik. Jeśli film Ci się spodobał, subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami F A C.